W drugi dzień zwiedzania z samego rana udajemy się na pierwszy z dzisiejszych wodospadów SELJALANDSFOSS. Zostawiamy samochód na dużym płatnym parkingu. Opłaty siedmiuset koron dokonamy kartą w automacie, bilet trzeba zostawić za szybą. Ten około sześćdziesięciometrowy wodospad na rzece Seljalandsá jest położony na klifie będącym dawnym wybrzeżem Islandii. Z kolei wspomniana rzeka zaczyna swój bieg u stóp jakże słynnego w dwa tysiące dziesiątym roku wulkanu Eyjafjallajökull, który swoją erupcją wstrzymał wiele lotów nad Europą. Za wodospadem znajduje się płytka jaskinia, do której można wejść i zobaczyć wodospad od tyłu. Oczywiście w zimie droga jest skuta lodem i nie ma takiej możliwości, o czym informują odpowiednie tabliczki. Idziemy dalej wzdłuż klifu, przekraczamy małą rzekę i po około dziesięciu minutach dochodzimy do kolejnego, trochę ukrytego w skałach, czterdziestometrowego wodospadu GLJUFRABUI. Dostać się można do niego, przechodząc przez skalną szczelinę, a następnie stąpając po prowizorycznie ułożonych kamieniach, dochodzimy do małej płyty skalnej, na której można bezpiecznie stanąć. Tu naprawdę przydaje się wodoodporne ubranie. Woda unosi się w całym kanionie. Po pięciu minutach trudno szukać suchego miejsca na sobie. Zdjęcia też trzeba robić błyskawicznie, ponieważ na wszystkim momentalnie osadza się lodowata mgiełka.
Ruszamy dalej i natrafiamy na osobliwą atrakcję. Na płocie prywatnej posesji znajdujemy przegląd damskiej bielizny. Podobno zaczęło się przypadkiem, kiedy ktoś po imprezie zostawił tam swój biustonosz, a potem zaczęli robić to inni. Już niedługo podziwianie tej kolekcji może wiązać się z dobrowolną opłatą. Właściciel planuje postawić tam skrzynkę na datki, które będą przeznaczone na badania nad rakiem piersi. trzysta metrów dalej na wschód znajduje się niewielka jaskinia STEINAHELLIR. W lecie pieczara jest cała zielona od porastających jej sklepienie paproci i mchu. Teraz w zimie brązowa i niezachęcająca, ale zawsze ciekawa. Dojeżdżamy do kolejnego wodospadu SKÓGAFOSS. Ten ogromny wodospad, wysoki na sześćdziesiąt metrów i szeroki na około dwadzieścia pięć, leży nieopodal wioski Skogar, co oznacza las. Dzisiaj po lesie nie ma już śladu, ale za to został nam leśny wodospad, którego można podziwiać z góry i z dołu. Z bezpłatnego parkingu od razu wychodzimy na górny taras. Po pokonaniu wielu śliskich schodów dochodzimy na szczyt tego niezwykłego cudu natury. U góry też jest wszystko oblodzone, poruszanie się bez raków z dala od barierek naprawdę nie jest łatwe. Kilka zdjęć, parę ujęć i wracamy na dół. Tutaj onieśmieleni ogromem wodospadu ostrożnie podchodzimy najbliżej jak można. O dziwo, ziemia nie jest pokryta gładką taflą lodu, powierzchnia bardziej przypomina folię bąbelkową. Lód, trochę szorstki, pozwala na w miarę szybkie poruszanie się. Standardowo unosząca się wszędzie woda znowu moczy wszystko, co mamy na sobie.
Przenosimy się na sąsiedni wodospad KVERNUFOSS. Samochód zostawiamy na parkingu przy skansenie, w którym w lecie można podziwiać urocze domki porośnięte mchem. Do wodospadu dostaniemy się po około piętnastu minutach, przechodząc przez czyjeś pole, gdzie w lecie wypasane są owce. Po przejściu małej drabinki udajemy się brzegiem w górę rzeki. W Islandii nie wolno bez pozwolenia wjeżdżać na czyjąś posesję, za to wejść już wolno. Nie ma tu także wyznaczonego szlaku, po prostu trzeba sobie jakoś dać radę. Ten uroczy, nieoblegany wodospad można podziwiać od przodu, jak i od tyłu. Tutaj wejście za niego nie jest niebezpiecznie pokryte lodem, co też wykorzystujemy. Tutaj też nareszcie można już w spokoju i ciszy podziwiać islandzką naturę, gdyż nie zaglądają tu tłumy rozwrzeszczanych turystów, fotografów z Dalekiego Wschodu. Niechętnie, ale opuszczamy to miejsce, gdyż dzień jeszcze nie jest długi, a do odwiedzenia mamy jeszcze dwa miejsca. Dojeżdżamy śnieżną drogą do bezpłatnego parkingu obok jęzora lodowca SÓLHEIMAJÖKULL. W dwa tysiące czwartym roku czoło lodowca kończyło się przy parkingu, teraz musimy iść do niego ponad kilometr. Tyle lodowca ubyło przez ostatnie szesnaście lat.
Po drodze na lodowiec można spotkać tablice ostrzegawcze. Lodowiec to nie skała i nie jest stabilny. Jeżeli chcecie podejść bliżej, musicie pamiętać o tym, że idziecie na własne ryzyko. Każdy znak postawiony na Islandii jest po coś i tutaj z naturą niełatwo wygrać. Jeżeli tak jak my już zdecydujecie się podejść bez przewodnika i sprzętu, bądźcie maksymalnie ostrożni i nie idźcie dalej. Nie wchodźcie na lodowiec ani między szczeliny, nawet jeśli widzicie w środku wydeptaną ścieżkę. W lodowcu są szczeliny i młyny lodowcowe. Jeżeli tam wpadniecie, nikt was nie wyciągnie. Szczeliny są widoczne, ale młyny mogą was niemiło zaskoczyć. Te dziury w lodzie powstałe w wyniku działania wód roztopowych, spływając kapią i tworzą głębokie dziury w coraz głębszych warstwach. W zimie taki młyn może zostać pokryty lodem i na pierwszy rzut oka taka ścieżka może wydawać się stabilna, ale tak naprawdę jest bardzo delikatna. Jeżeli na nią wejdziecie, możecie wpaść głęboko w środek lodowca. Po powrocie posilamy się hot dogami z jedynej budki z jedzeniem w okolicy w środku niczego, ale płatność kartą i tak jest dostępna. Kierujemy się na ostatnią dzisiaj atrakcję, czarną plażę REYNISFJARA. Ta wspaniała islandzka plaża słynie z czarnego wulkanicznego piasku, niesamowitych bazaltowych formacji skalnych i śmiertelnie niebezpiecznych fal, które pochłonęły już wielu turystów. Przed wejściem na plażę ustawione są nawet znaki ostrzegawcze, że nie wolno odwracać się tyłem do oceanu. Naprzeciwko Atlantyku znajduje się baśniowa jaskinia bazaltowa, w której spał sam Russell Crowe pod koniec filmu Noe.
To wszystko na dzisiaj. Po przemierzeniu ponad dwustu kilometrów na noc zatrzymujemy się w miejscowości Vik, skąd w następnym odcinku ruszymy nad jezioro Jökulsárlón. Zobaczymy diamentową plażę, zrobimy krótki trekking do wodospadu Svartifoss i odwiedzimy miejsce z niewyobrażalnie pięknym widokiem na język lodowca Vatnajökull. Jak zwykle pod filmem umieszczam przydatne informacje i linki do wszystkich miejsc odwiedzonych w tym odcinku.